Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pyszne ciasto. Będzie to sernik z czereśniami. Ponieważ jest dosyć pracochłonny, zrezygnowałam ze spodu biszkoptowego typowego, ale jeśli macie czas, polecam mój przepis na spód biszkoptowy z trzech jaj. Ja wykorzystałam około dwieście pięćdziesiąt gram biszkopcików, które rozłożyłam na blasze. Boków nie smarowałam. Luki między biszkopcikami wypełniłam pokruszonymi ciasteczkami. Dodatkowo jeszcze ścieram kilka takich biszkopcików. Dwa, może trzy i posypuję te puste przestrzenie. Stworzy to taką fajną barierę do przenikania wilgoci z masy serowej. Uszczelnione biszkopciki posypię kakao. Stworzy to taką fajną warstewkę, jak przekroicie serniczek, będzie to bardzo ładnie wyglądać. Do miski wrzucę ser. Mam go tutaj około sześćdziesięciu deko. Ser można oczywiście zmielić przez maszynkę, ale blenderem będzie szybciej. W razie gdy ser jest bardzo zbity, można dodać troszeczkę mleka. Do całego sernika zużyję taką pełną szklankę mleka. Ser już jest dostatecznie miałki. Do pięciu białek wsypuję szczyptę soli, nie tylko dla ubicia szybszego piany, ale przede wszystkim dla smaku. Szczypta mała soli równoważy wszelkie braki smakowe. Piana ubita, dowodem jest fakt, że nie wypływa nam z naczynia. Do piany będę dodawała partiami trzy czwarte, właściwie nieco więcej niż pół szklanki cukru. Do wygodnego naczynia przekładam ser. Dodaję teraz do masy serowej po jednym żółtku i nie miksuję długo, tylko do połączenia składników, tak żeby konsystencja była jednolita. Dodaję półtorej łyżki z brzuszkiem mąki ziemniaczanej. Może to być jeden i połowę paczki budyniu.
Również tylko chwilę miksuję i dodaję mleko. Najpierw dodam połowę, dwie łyżki śmietany, takiej najchudszej dwanaście procent i resztę mleka. Nie martwimy się tym, że masa będzie ciut rzadka. Po wymieszaniu z białkami natychmiast nabierze takiej fajnej, kremowej konsystencji i uwierzcie mi, ciasto będzie przepyszne jak puch. Jeszcze dwie łyżki oleju. I jeszcze jeden ważny składnik, u mnie będzie to olejek migdałowy. Idealnie zgrywa się właśnie z takim aromatem. Masa jest jednolita. Odstawiam robot. Teraz do masy, ponieważ jest rzadka, dodam na raz ubitą pianę. Gdybyście nie dodali mleka, wówczas doradzałabym dodawać pianę partiami. Kluczem do puszystych ciast jest właśnie piana z białek. Teraz trzeba ją delikatnie wymieszać z całością. Mniej więcej wyrabiam na jednolitą masę, nie martwię się takimi pojedynczymi próbkami. To jest po prostu ubita piana, którą nie chcę roztrzepywać, bo potrwa to dłużej. Żeby piana szybciej się wyrobiła, można do niej dodać tylko łyżkę cukru do utrwalenia, a resztę cukru zmiksować z serem i żółtkami. Widać, jak sernik ładnie podrósł, ale nie sugeruję się tym, bo on na pewno troszeczkę opadnie, to naturalne. Teraz poczekam cierpliwie, aż bardzo dobrze ostygnie i będę działać dalej. Półtorej paczki galaretki, u mnie będzie galaretka w kolorze czerwonym, rozpuszczam w soku w takim kompocie truskawkowym. Są jeszcze truskawki, więc jeśli nie chcecie, możecie przygotować serniczek z truskawkami, będzie łatwiej. Rozklejam galaretkę w chłodnym kompocie.
Jak galaret.
Galaretka troszkę spęcznieje. Wlewam do rondelka gorącą wodę.
Co jakiś czas mieszam galaretkę do całkowitego rozpuszczenia. Sernik już dobrze wystygł, jak widzicie opadł, zawsze troszkę opada. Robi się takie fajne wgłębienie i w tym właśnie wgłębieniu układam teraz wydrylowane czereśnie. Galaretka już jest gotowa, powinna być dosyć ciepła. Galaretkę przeleję do większego naczynia. Z uwagi na to, że jednak w tej szklance nie dam rady wymieszać niewielkiej ilości jogurtu z galaretką. Zmiksuję jogurt. On również daje się troszeczkę napowietrzyć. Ubijałam jogurt około dwóch do trzech minut. Wlewam kilka łyżek jogurtu i mieszam zwyczajnie łyżką, ale robię to bardzo szybko, jak najkrócej. Szybciutko wlewam do pozostałego jogurtu. Dzięki temu mus jogurtowy nie będzie miał kawałeczków żelatyny. Wstawię jogurt na dosłownie dwie minutki do lodówki, żeby bardziej zgęstniał. Nie chcę, żeby sernik nasiąknął mi jogurtem. Jogurt wyraźnie zgęstniał. Polewam owoce. Zamiast jogurtu można oczywiście przygotować z bitą śmietaną. Ja wybrałam taką wersję troszeczkę lżejszą. Staram się, żeby wypełnienie nie dotykało mi brzegów blachy, która reaguje właśnie z kwaskowymi dodatkami. Na wierzch jeszcze zetrę troszkę czekolady. Teraz już tylko wstawiam ciasto do lodówki na dwie trzy godzinki. Im dłużej, tym lepiej się będzie kroiło. Serniczek jest bardzo puszysty. Mam nadzieję, że widzicie to dobrze. Już wyobrażam sobie, jaki ma smak. Fantastyczne, naprawdę nie będę tutaj dużo Wam zachwalać. Po prostu trzeba spróbować. Ciasto idealne. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy.